Proszę pozostać cicho, dopóki nie wymienię lepszego bramkarza od Wojciecha Szczęsnego. Artur Boruc.
Nie.
Keylor Navas.
Nie.
Łukasz Fabiański?
Nie.
Łukasz Skorupski.
Nie.
Jan Oblak.
Nie.
Marc-André ter Stegen.
Nie.
Wojtek Szczęsny najlepszy na świecie?
Najlepszy Wojtek.
Pozostań cicho, dopóki nie wymienię lepszego bramkarza od Wojciecha Szczęsnego. Łukasz Skorupski. Keylor Navas.
Jest lepszy.
Lepszy Keylor Navas?
Tak.
Okay. Nawet w tym momencie.
W tym momencie nie, ale kiedyś był.
Pozostań cicho, dopóki nie wymienię lepszego bramkarza od Wojtka Szczęsnego. Łukasz Skorupski. Keylor Navas.
Tak, nie.
Keylor Navas lepszy od Wojtka Szczęsnego? Okej. A kto twoim zdaniem jest najlepszym bramkarzem na świecie?
Ter Stegen.
Pozostań cicho, dopóki nie wymienię lepszego bramkarza od Wojtka Szczęsnego. Artur Boruc.
No jest lepszy.
Artur lepszy?
Tak.
Okej, no to szybko poszło. A gdybym powiedział Łukasz Fabiański?
No to nie.
Nie? Wojtek lepszy, tak? Artur Boruc. Keylor Navas. Łukasz Skorupski. Jan Oblak. Łukasz Fabiański. Marc-André ter Stegen. Manuel Neuer.
Myślę, że tak, że Neuer jest lepszy od Szczęsnego, patrząc no, na wszystkie czasy.
Z tego, co powiedziałeś, a w zasadzie milczałeś, to domniemywam, że według ciebie Wojtek jest jednym z najlepszych bramkarzy na świecie.
Patrzyłem całokształtem. Teraz wiadomo, że Oblak jest na przykład lepszy, no bo Szczęsny miał przerwę, ale ogólnie Szczęsnego cenię bardziej niż Oblaka czy Ter Stegena.
Pozostań cicho, dopóki nie wymienię lepszego bramkarza od Wojtka Szczęsnego. Łukasz Skorupski. Keylor Navas. Artur Boruc. Alisson. Łukasz Fabiański. Marc-André ter Stegen.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Lepszy od Wojtka. Proszę pozostać cicho, dopóki nie wymienię lepszego bramkarza od Wojciecha Szczęsnego. Łukasz Skorupski. Keylor Navas. Artur Boruc. Łukasz Fabiański. Jan Oblak. Marc-André ter Stegen. Czyli Wojtek jest najlepszym bramkarzem?
Wydaje mi się, że jednym z najlepszych, natomiast nie najlepszy.
Okej. A no to kto jest najlepszy w takim razie?
Na przykład Manuel Neuer, ewentualnie jeszcze z takich starych czasów Dida z Milanu.